Cześć, tu Drewniak i Monika.
Ja jestem Miłosz Drewniak.
A ja Monika Siembida.
Dzisiaj kolejny odcinek z serii Opis fotografii. Tym razem pokażemy Wam zdjęcie z naszego prywatnego albumu.
Jeśli nie wiecie albo nie pamiętacie, jaką strukturę powinien mieć opis fotografii, zerknijcie na film, do którego link widzicie nad moją głową.
W naszych zbiorach opisane są już 4 inne fotografie, do których linki znajdziecie w opisie filmu. Są to scena w pubie, scena przy rodzinnym stole, seniorzy na wakacjach oraz zamyślona kobieta w restauracji. Chciałem powiedzieć zmyślona, ale ona jest zamyślona.
Gotowi? Zaczynamy!
Na zdjęciu widzimy ogródek jakiegoś lokalu, kawiarni bądź restauracji. Na pierwszym planie znajduje się dziewczyna. Wygląda na trzydziestokilkulatkę. Nie widzę jej ubrania, bo ma na ramiona zarzucony szary koc. Delikatnie się uśmiecha. Pod oczami ma kurze łapki. Na jej kolanach znajduje się rudy piesek, który przypomina lisa. Oboje patrzą w obiektyw. Dziewczyna siedzi na metalowym krześle przy czarnym, drewnianym stoliku. Na drugim planie widzę kilkoro młodych ludzi. Jedni siedzą przy stolikach, inni stoją i rozmawiają. W głębi znajduje się budynek. Być może to wnętrze kawiarni albo restauracji, przy której znajduje się ogródek. Na fotografii dominuje zieleń. Myślę, że to późna wiosna albo wczesne lato, ponieważ kobieta po prawej stronie ma na sobie koszulkę z krótkim rękawem, a kobieta po lewej stronie, mimo krótkich spodenek, jest ubrana w skórzaną kurtkę. Wydaje mi się, że zdjęcie zostało zrobione rano. Na zdjęciu panuje spokojna i wakacyjna atmosfera. Bardzo podoba mi się ta fotografia.
Podobał Wam się opis tego zdjęcia? A może ktoś z Was kojarzy miejsce, w którym zostało ono zrobione? Jest to jedna z naszych ulubionych żoliborskich śniadaniarni.
Na ekranie prezentujemy Wam fotografię, którą opiszemy następnym razem. Znajdujemy się na niej my, Sawa oraz nasza świeżo wydana książka Samagrama. Spróbujcie opisać to zdjęcie. Wybierzemy najciekawszy opis i jego autorowi wyślemy bezpłatny egzemplarz.
Na dzisiaj to już tyle. Zapraszamy Was do śledzenia naszego profilu na Facebooku, zasubskrybowania nas tutaj na YouTubie, lajkowania i komentowania.
Trzymajcie się.
Pa, pa!